Zajęcia specjalne opracowane dla osób starszych, aktywna seniorka. No seniorka, właśnie seniorka. Forma klub fitness. Dlaczego tylko seniorka?
Ponieważ klub Forma jest przeznaczony dla kobiet.
Pani Agnieszko, tu widzieliśmy taki pokaz wstępny tego, co może się dziać w klubie Forma. Seniorzy potrzebują ruchu?
Jak najbardziej potrzebują ruchu, żeby ich życie było lepsze, żeby byli zdrowsi, bardziej aktywni, żeby im się po prostu lepiej żyło.
No to jest taki slogan. Żywy senior, ruszający się senior, spacerujący senior, jeżdżący na rowerze senior, pływający senior, to senior zdrowszy, weselszy, ale tak jest naprawdę?
Aktywność ruchowa wśród osób starszych z roku na rok wzrasta. Wzrasta i przede wszystkim świadomość osób starszych. Wiedzą, że ćwicząc zapobiegają wielu, wielu chorobom cywilizacyjnym. No chyba nie muszę wymieniać chorób. No takim najbardziej znanym jest osteoporoza. Zapobiegamy nadciśnieniu, zapobiegamy wylewom. Po prostu no to jest niezliczona lista chorób, którym po prostu zapobiegamy.
A w kilku zdaniach to, co klub Forma by seniorom mógł zaproponować, seniorkom, jak wyglądają zajęcia?
Zajęcia, które proponujemy, są specjalnie dopasowane do tej grupy wiekowej. Są to specjalistyczne ćwiczenia, które wzmacniają mięśnie ważne dla naszego ciała. Można to w skrócie powiedzieć mięśnie istotne dla naszego kręgosłupa, dla zdrowego kręgosłupa, tak? Bo zdrowy kręgosłup to zdrowy człowiek.
Miała tu pani przed sobą przed chwilą, nie wiem, 15-20 pań, które z panią ćwiczyły. Ja zgadnę, pewnie 90% z tych pań ćwiczyła po raz pierwszy od bardzo długiego czasu. Jakie były ich opinie? Warto było się ruszyć?
Tak, panie były zadowolone z ćwiczeń. Myślę, że tutaj te przybory na pewno są atrakcyjne, bo przybory bardzo uatrakcyjniają. Dla mnie jako instruktora one są ważnym, tak naprawdę są bodźcem do ćwiczeń, bo uaktywniają wiele innych grup mięśniowych, z których na co dzień, w cudzysłowie, nie korzystamy z nich, a te przybory pozwalają nam te uśpione mięśnie poruszyć.
Czyli klub Fitness Forma i tam zajęcia na pewno znajdziemy dla siebie własne.
Tak, zapraszamy wszystkie seniorki do nas na specjalistyczne zajęcia.